Nie wystarczy kogoś pokochać. Trzeba jeszcze tą miłością żyć. Trzeba tą miłością się dzielić, czyli wejść w dialog, w dialog miłości. To dzisiaj czyni Pan Jezus względem każdego i każdej z nas, zapraszając do dialogu miłości. W tym dialogu, w tym spotkaniu miłości On dzisiaj pyta ciebie o miłość, ale też o to, kim jest w twoim życiu, jaką odgrywa rolę. Czy to jest rola oblubieńca twojej duszy, czy ja go kocham? Pismo mówi, wyryłem cię na swoich dłoniach. Mamy też tutaj ten obraz Jezusa promieniejącego ze śladami męki. Zobaczcie, na tych dłoniach jest wyryty znak i symbol tej nieskończonej miłości i nieskończonego miłosierdzia, który Pan Jezus ma dla ciebie i dla mnie.